Dawno, dawno temu, zanim ziemniak dotarł do Polski, bób był królem strączków. Jadali go chłopi, królowie i studenci na kacu. Bób to nie tylko przekąska z solą. Dziś pokażę Wam, jak przywrócić mu należne miejsce. Z dodatkami, które robią różnicę. Które możesz mrozić i mieć pod ręką przez cały rok. Działamy? A zaczynamy klasycznie. No bo jak inaczej można zacząć, jak nie od mycia bobu. Myjemy, wrzucamy do garka, zalewamy zimną wodą i gotujemy. A gdy się zagotuje, solimy. A jak już miękki, to odcedzamy i studzimy. No klasyka. No i w zasadzie to tu moglibyśmy postawić kropkę. Siadamy przed telewizorem, bobek w łapę, durszlak na kolanach i lecimy z serialem. Ale nie, my dzisiaj robimy coś więcej. A znalazłem w internecie przepis na bób. No to mówię, sprawdzimy, czy coś wart. I czytam, trzeba bób obrać. No to już mi się to nie podoba. Bób, znany też jako ficia faba, to jedna z najstarszych roślin uprawnych na świecie. Znali już go starożytni Egipcjanie. I to nie jako przekąskę do serialu, tylko jako pełnoprawny składnik diety. W Egipcie bób był tak powszechny, że archeolodzy znajdują jego resztki w grobowcach, razem z amuletami i makietami piekarni. A Grecy? Owszem, też jedli, ale nie wszyscy. Pitagorejczycy, czyli wyznawcy filozofa Pitagorasa, no tego od trójkątów, uważali bób za nieczysty. Dla nich bób miał coś wspólnego z duszami zmarłych. Dlatego nie tylko go nie jedli, ale też się go bali dotykać. Legenda mówi, że sam Pitagoras nie uciekł przed pogonią, bo bał się przebiec przez pole bobu. No i tak skończył filozof. Rzymianie już tak delikatni nie byli. Robili z bobu zupy, pasztety, a nawet wróżyli z niego. Wiesz, jak dzisiaj się wrzuca głosy do urny. Oni wrzucali boby. Czarny przegrywasz, biały wygrywa. Taka antyczna wersja masz szczęście czy nie. W średniowieczu bób ratował Europę przed głodem. Kiedy nie było zboża, był bób. I choć dzisiaj traktujemy go jak coś sezonowego i trochę dla beki, to przez wieki był podstawą przetrwania. A dziś? Dziś obieramy, gotujemy, czasem smażymy i dalej narzekamy, że trzeba go obierać. Dobra, nawet szybko poszło to obieranie w przyspieszonym tempie. No jak w tych filmikach z początków kinematografii, gdzie jeden ucieka, a reszta wiadomo. Teraz według przepisu internetowego rozgrzewamy patelnię i dajemy łyżkę masła. A jak masełko nam się już roztopi, to dajemy trochę bułki tartej. No, chyba za dużo trochę tej bułki sypłem. Zdecydowanie za dużo.
Drobniutko kroimy czosneczek. No i już teraz mi się zaczyna ten przepis podobać. Czosnek do wszystkiego, wiadomo. A tymczasem na patelni zrobiła się Sahara. Sucho, sypko, no dramat. No to może masełka jeszcze dodamy. O, teraz się ładne błotko robi. Takie maślane spa. Masełko się roztopiło, no to wrzucamy naszego bobika. Zmieści się cały. Mieszamy i co? Bobik nam wypił całe masełko. Wczorajszy czy co? Głodny jak wilk. A może to tak ma być? W przepisie jeszcze było, że trzeba dać świeży koperek. No to co? Kroimy koperek. Ach, zapach świeżości rozchodzi się po kuchni. Dodajemy do naszej patelni. Mamy teraz bobik, koperek, bułka tarta, czosnek i masełko. Chociaż szczerze mówiąc, to nie wiem, gdzie jest to masełko. Ostatnie mieszanie i wykładamy na talerzyk. Gotowe. Będzie można iść na serial, chociaż taki niedosyt jest. Niby dobre, ale suche. No nie, podkręcamy to. Wracamy z bobikiem na patelnię. Z serialem trzeba będzie poczekać. To może zrobimy trzy wersje. Dzielimy bobika na trzy części. No i tu by się przydał Pitagoras. No bo to on chyba był dobry w tych trójkątach. A my to na oko zrobimy, bez żadnych twierdzeń. Łycha masła i dokładamy do tego jeszcze parmezan. Mieszamy, pachnie, no jest. Bób z parmezanem. Prosto, szybko, a człowiek czuje się jak u nony na wakacjach. I lecimy dalej. Znów masełko rozgrzewamy. Teraz druga z trzech części bobu ląduje na patelni. Podgrzewamy. Jak już się wszystko ładnie wymieszało, to dodajemy łyżka jogurtu, łyżka musztardy, wyciskamy cytrynkę, odrobina cukru, no i robi nam się zamieszanie na patelni. Aromaty wirują, sos się łączy, bób tańczy. Wykładamy na talerzyk i mamy drugi przysmak gotowy. Taki trochę słodko-kwaśny romans w stylu fusion, jakby Włoszka spotkała Greka na wakacjach. Lecimy dalej. I tutaj uwaga. Nie dzielimy już bobu na kolejne części. Wrzucamy całość. Oczywiście masełko, no trochę tego masła mi dzisiaj poszło. No ale kto by to liczył. Dodajemy odrobinę sosu holenderskiego, no z kartonu. No jeszcze trochę. A daj jeszcze kapkę, nie będziemy żałować. Szczypta gałki muszkatołowej i teraz dobrze wszystko wymieszać. Niech się zaprzyjaźni. Wykładamy to wszystko na trzeci talerzyk.
I mamy, jak trzech muszkieterów, niby identyczni, ale każdy z nich ma inny charakter. Jeden z parmezanem, drugi słodko-kwaśny, a trzeci elegancki z nutką sosu holenderskiego. Czasem wystarczy bób, trochę przypraw i pomysł, żeby z prostoty zrobić magię. Jeśli Ci smakowało, to daj suba i bądź z nami w kolejnych kuchennych opowieściach. Smacznego i do następnego. No wiedziałem, że za dużo tej bułki dałem. Kurde.